O, hej! Zanim przyjdzie Ci usunąć ze swojego sklepu internetowego pierwszy lepszy produkt, przemyśl tę decyzję dwa razy, bo może się okazać, że tym jednym kliknięciem pozbawisz się napływającego do Twojego sklepu internetowego ruchu z wyników organicznych. Skoro produkt XYZ, który właśnie wyszedł ze sprzedaży, zajmował lub zajmuje do tej pory już jakąś pozycję w Google, to może da się coś z tym zrobić. A jak w ogóle zbadać, do których produktów w sklepie napływa ruch z wyszukiwarki przed ich potencjalnym usunięciem? Co jest dobrą praktyką w kontekście SEO? Jaka jest różnica między wprowadzeniem produktu w stan niedostępności magazynowej, a jego fizycznym usunięciem ze sklepu? Gdzie i w jakich okolicznościach jest miejsce na przekierowanie 301 i do czego to przekierowanie 301 powinno prowadzić? Do innego produktu kategorii, a być może na stronę główną sklepu internetowego. Ja nazywam się Adrian Pakulski, Ty jesteś na kanale agencji SEO Paq Studio i dziś pogadamy sobie o konsekwencji usuwania produktów ze sklepu internetowego i mechanikach, które pomogą ograć Ci ten problem. Zaczynamy! Jako że w naszych ostatnich materiałach za przykład służył nam x-kom, dziś nie będzie inaczej. Załóżmy, że jesteś właścicielem x-komu i stoisz przed decyzją o usunięciu ze sklepu produktu o nazwie Samsung Powerbank 1000 mAh USB-C Fast Charge. Załóżmy, że wyczerpałeś wszystkie stany magazynowe, a producent nie ma w planach przywrócenia tego produktu do sprzedaży, ponieważ ta seria została wycofana, zamknięta i w jej miejsce pojawiają się nowe produkty. Typowo dla każdego moderatora wydaje się, że skoro został postawiony przed takim faktem, to nie pozostaje nic innego jak kliknąć klawisz usuń produkt i w jego miejsce wprowadzić nowy produkt z katalogu, ale to mało efektywny scenariusz w kontekście SEO. Dlaczego? Sprawdźmy, czy ten produkt, czy ten powerbank rankował, czyli czy był eksponowany w wynikach organicznych na jakieś frazy w wyszukiwarce. Wchodzę do Ahrefs, wrzucam adres URL takiego produktu do checkera i wybieram organiczne słowa kluczowe i OK, widzimy, że jest przynajmniej kilka fraz, pod którymi ten produkt jest eksponowany w Google. Tutaj ważna informacja, nie bierzcie na serio wszystkich fraz i pozycji, które pokazuje Wam Ahrefs za pewniaki. Crawlery Ahrefsa mają dość sporą bezwładność czasową i pozycję i tak wypadałoby wyrywkowo sprawdzać ręcznie, na przykład w trybie incognito lub jakimś zewnętrznym narzędziem. Do sprawdzenia pozycji, jakie zajmuje w SERPach konkretny produkt, w swoim sklepie możesz posłużyć się też polskim Senuto. I teraz, jeśli spojrzeć na wyniki, to można dostrzec, że nasz powerbank zajmuje pozycję siódmą na zapytanie powerbank 1000 mAh A w chwili, kiedy przygotowywałem się do tego materiału, w trybie incognito x-kom na tę frazę zajmował nawet pozycję trzecią. Jest wobec tego o co walczyć. Kiedy zdecydowałbyś się na usunięcie tego produktu od tak po prostu, to typowy silnik CMS, na przykład PrestaShop, i tutaj mówię już w oderwaniu od x-komu, bo nie znam mechaniki zależności silnika, na jakim x-kom stoi, to ta przykładowa PrestaShop wprowadziłaby ten powerbank w stan błędu 404, a to oznacza, że kwestią doby, maksymalnie kilku dób, sklep przestałby być eksponowany na tę frazę, a my stracilibyśmy potencjalny napływ klientów, którzy do tej pory byli zainteresowani zakupem powerbanka o pojemności 1000 mAh. Bo przypomnę, że fraza brzmi po prostu powerbank 1000 mAh, a nie na przykład powerbank Samsung 1000 mAh, co oznacza, że jest to fraza ogólna o wysokim potencjale, bo według danych z Keyword Tool powerbank 1000 mAh jest wpisywana średnio 600 razy w miesiącu. Mało tego, usunięcie produktu ze sklepu i wprowadzenie go w stan błędu 404 to też kiepski pomysł ze względu na sam link building, bo jeśli do tego produktu prowadziły już jakieś linki organiczne, na przykład z forów dyskusyjnych lub linki z marketingu szeptanego, porównywarek, rankingów lub czegokolwiek innego, to sam fakt świecenia błędem 404 jest już powodem, dla którego robot zdewaluuje absolutnie całą wartość wszystkich linków prowadzących do tego URL-a, pod jakim jeszcze do niedawna nasz powerbank był dostępny. I teraz zastanówmy się, co można byłoby zrobić, żeby utrzymać ten ruch lub przynajmniej jego część. Mechanika pierwsza. Podmiana produktu bez zmiany URL-a. To być może mała partyzantka, ale pomysł łatwy do zaadoptowania, szczególnie w małym e-commerce. Jeśli nie masz dużych zasobów, a posiadasz produkt zastępczy, zawsze możesz zdecydować się na zmianę tytułu produktu, a co za tym idzie nagłówka H1, aktualizację opisu, podmianę fotografii w nadziei, że utrzymasz pozycję, jaką już w organiku zająłeś. Tutaj rzecz jasna podstawowym warunkiem jest brak aktualizacji adresu URL, to jest nie możesz go zmienić. Oczywiście, jako że jest to pomysł typu partyzantka, to nie jest też ten pomysł bez wad. Po pierwsze, jeśli produkty są tożsame, to jest podmieniasz pod tym URL-em jeden powerbank Samsunga na inny powerbank Samsunga, który będzie w dodatku łudząco podobny, będzie powerbankiem o tej samej pojemności, będzie skierowany do tej samej grupy docelowej, to nie ma w tym nic złego. Kiedy jednak okazuje się, że chciałbyś podmienić produkt na coś zupełnie innego, to jest mieliśmy powerbank Samsunga, a teraz chciałbyś w jego miejscu eksponować powerbank Adaty, to brak aktualizacji URL-a będzie tutaj już kolidował z doświadczeniami użytkownika, bo kiedy eksponujesz klientowi w przeglądarce powerbank Adaty, a w URL-u nadal widać frazę związaną z Samsungiem, to taka praktyka może obniżać konwersję i wprowadzać potencjalnie w błąd potencjalnego użytkownika, potencjalnego klienta. Kiedy to mówię, być może przeszło Ci przez myśl, skoro tak, to może dobrym pomysłem będzie takie prowadzenie strategii w swoim e-commerce, w której to produkty w sklepie nie będą posiadały w URL-ach cech charakterystycznych, to jest na przykład marki, koloru, wielkości i tak dalej, bo dzięki temu będziesz w stanie łatwiej adaptować się do nowych produktów. I to też jest jakiś pomysł. Musisz mieć jednak na uwadze, że podmieniając zawartość karty produktowej i tak częściowo wpłyniesz na zmianę zagęszczenia słów kluczowych, partiale, odmiany exact matchowe, więc to też nie jest tak, że masz 100% gwarancji na utrzymanie pozycji po aktualizacji karty produktowej, ale jest to na pewno rozwiązanie bardziej efektywne, doprowadzające do mniejszych strat od przekierowania 301, o którym za chwilę sobie opowiemy. Aha, rzecz jasna, nie każdy sklep ma na takie rozwiązanie może sobie pozwolić ze względu na reputację marki, czy przede wszystkim czynniki wizerunkowo-biznesowe lub też koszty operacyjne z tym związane, bo jeśli proces dodawania produktów odbywa się w sposób zautomatyzowany, autonomiczny, na przykład poprzez API lub też jest częściowo zautomatyzowany lub ostatecznie miałby negatywnie wpływać na sposób zarządzania stanami magazynowymi, w końcu operujemy adresem URL produktu, którego fizycznie już nie ma, to pozostaje ten scenariusz po prostu porzucić. Mechanika druga. Przekierowania 301. Przyjęło się, że standardową praktyką, która pozwala na odzyskanie przynajmniej części ruchu, są przekierowania 301. Rzecz jasna, 301 w htaccess też nie jest doskonała, bo przenosi tylko część mocy, ale nazwijmy to, jest najbardziej profesjonalna. W jaki sposób rozumieć pojęcie, że przenosi tylko część mocy? Powiedzmy, że jeśli zrobisz przekierowanie 301 z produktu A na produkt B, to z pozycji trzeciej, czwartej produktu A zostanie Ci pozycja 10, 14, 15, może 20 produktu B. Bardzo różnie. Nieczęsto zdarza się, aby przekierowanie 301 przeniosło moc 1 do 1, ale ostateczny wynik, to jak skuteczne może okazać się przekierowanie 301, to wypadkowa też tego, co pod tym nowym URL-em znajdzie robot indeksujący. Jeśli pod względem semantycznym stary produkt, z jakiego zdecydowałeś się poprowadzić to przekierowanie 301, jest podobny do tego nowego, to jest nowy produkt, to podobne zagęszczenie słów kluczowych, partiali, odmian gramatycznych, objętości tego tekstu, opisu tego tekstu i tak dalej, to efekt będzie tym lepszy. I w drugą stronę, jeśli jednak produkt, na jaki wykonujesz przekierowanie 301, odbiega w zasadniczy sposób od zawartości karty produktowej tego produktu pierwotnego, to efekt będzie tym słabszy. Ostatecznie jednak 301 pozwala na częściowe odtworzenie pozycji, a przy tym nadal nie powoduje strat w kontekście przekazywania link juice'u. Przypomnę, w przypadku typowego usunięcia produktu, to kiedy produkt świeci błędem 404, robot odbija się od tej 404 i robot dewaluuje wartość linków zewnętrznych, jakie prowadzą do takiej podstrony. Zarówno jeśli spytałbyś się o ten pojedynczy URL, jak i całej domeny. To jest link juice nie napływa, to jest ostatecznie link prowadzący do błędu 404 nie wpływa pozytywnie ani na podstronę, ani nie przekazuje mocy do samej domeny w ogóle. To tak jakbyś miał link do produktu i z dnia na dzień je utracił. Mówię o scenariuszu, kiedy to pod usuniętym produktem robot znajduje błąd 404. A co jeśli nie istnieje produkt o podobnych właściwościach do tego, który usuwamy ze sklepu? To jest już kwestia bardzo biznesowa, kwestia tego, w jaki sposób ułożona jest też architektura sklepu. I tak na przykład 301 można byłoby zrobić albo do podkategorii, w jakiej ten produkt się znajdował, lub w najgorszym razie do strony głównej sklepu internetowego. No i mamy mechanikę trzecią, czyli wprowadzenie produktu w stan magazynowy 0. To rozwiązanie do zaadaptowania na szybko. Ono nie powoduje strat na pozycjach i formalnie potencjalny klient widzi produkt, podobnie jak robot indeksujący, ale ze względu na brak dostępności nie ma możliwości zamówienia tego produktu. Scenariusz należy traktować jako tymczasowy, bo jednak nie trudno się domyślić, że użytkownik jest zmuszany do przejścia przez ścieżkę zakupową w Twoim sklepie, podążając na przykład przez breadcrumbs lub też posługując się architekturą menu, wyszukiwarką, ale biorąc pod uwagę, że jako konsumenci szybko się męczymy, to taki produkt będzie obarczony dość dużym współczynnikiem odrzuceń, a z kolei wysoki współczynnik odrzuceń może być z czasem powodem, dla którego algorytm może obniżyć pozycję tego produktu w wynikach organicznych wraz z upływem czasu. No i sam fakt posiadania dużej ilości produktów ze stanem magazynowym będzie ostatecznie frustrował klientów, generował niepotrzebne połączenia telefoniczne. Jest to mechanika również, nazwijmy to, partyzancka.
No i pozostaje nam mechanika czwarta, replacementy. Obok przekierowań 301 replacementy to również dobra, dojrzała mechanika i jest pewną wariacją mechaniki trzeciej. W praktyce wprowadzamy produkt pierwotny w stan magazynowy 0. Użytkownik nie ma co prawda możliwości jego zakupu, ale jednocześnie sugerujemy użytkownikowi produkt zastępczy. W przypadku PrestaShop będzie to na przykład wtyczka Replace Products Module, który pozwala na przypisanie nowego produktu zastępującego ten dotychczasowy, a wygląda to mniej więcej w ten sposób. Rzecz jasna to też nie jest mechanika bez wad, bo pozycję utrzymujemy, ale każda kolejna akcja, którą użytkownik musi wykonać przed wrzuceniem produktu do koszyka, obniża rzecz jasna poziom konwersji, ale wydaje się, że jest to strategia najmniej kapitałochłonna i uciążliwa w procesowaniu. Którą mechanikę wobec tego wybrać? Pytanie zostawiam Tobie. Jeśli prowadzisz średni i duży e-commerce, pozostają dwie opcje, albo 301, albo replacement, w zależności od tego, czy możesz poświęcić tymczasowo trochę ruchu z organika na rzecz przejrzystości oferty, czy też robisz wszystko, aby utrzymać pozycję nawet kosztem słabszej konwersji. Z kolei mechaniki pierwsza i trzecia to dobra opcja dla tych firm, dla tych e-commerce'ów, które dopiero okopują się na rynku. Tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Widzimy się już niebawem. Mówił do Was Paku. Pozdrawiam. Cześć.